Dom, który wypieka czas. Rozdział jeden. siedem, osiemnaście. Warszawa budzi się warstwami. Najpierw zgrzyt tramwaju na moście Śląsko-Dąbrowskim, potem zapach parzonej kawy, który wypływa spod rolet piekarni przy Targowej, a na koniec blade światło wpełza w podwórka studnie i barwi kałuże na Seledynowo. W suterenie starej kamienicy na Pradze środowy poranek miał wyglądać jak każdy inny. Lodówka buczała niskim tonem, grzejnik dmuchał letnim powietrzem w wilgotny tynk, a owsianka w wyszczerbionych miseczkach tężała pod cienką kołderką pary. Tymczasem Maria Fiedorowicz, która dopiero co wyszła z nocnej zmiany w całodobowym sklepie, położyła przy łyżce syna kopertę z kremowego kartonu. Starała się nie drżeć, lecz w kącikach ust zatańczyło coś niepewnego, jakby radość i strach pociągały za tę samą nitkę. Otwórz, Eliasz, powiedziała cicho, jak gdyby prosiła o łyk wody. Chrust papieru zabrzmiał w kuchni niczym strzał z kapiszona. Na stół spłynął elegancki arkusz, na którym połyskiwał tłoczony znak. Splecione litery E G obejmowały maleńką tarczę zegara. Poniżej ozdobny krój pisma głosił: Jedynemu żyjącemu spadkobiercy Elżbieta Gabriela Wierzbicka zapisuje cały majątek, w tym nieruchomość przy ulicy Miętowej siedemnaście w Warszawie. Dom w centrum. Bardziej nieprawdopodobny niż smok na kolumnie Zygmunta. Maria wytłumaczyła, że Elżbieta była siostrą jej dziadka, łączniczką w powstaniu, potem milczącą legendą rodzinnych pogrzebów. Teraz zniknęła ostatecznie, zostawiając wszystko chłopcu, którego nawet nie ucałowała na dobranoc. Dwa dni później, pod drobnym deszczem, matka i syn stanęli przed bramą Miętowej siedemnastego. Ceglany fronton porastał bluszcz, wąskie okna spoglądały surowo, niczym nauczycielka kaligrafii. Maria wcisnęła ciężki, mosiężny klucz do zamka. Zamek zazgrzytał, a z wnętrza buchnęło ciepło z posmakiem palonego cukru. W holu czekał wysoki zegar szafkowy, który musiał znać wszystkie sekrety stulecia. Wskazówki tkwiły nieruchomo na siedem, osiemnastą. Eliasz dotknął szkła, spodziewając się choćby drgnienia, nic. A jednak cisza pulsowała, jakby ktoś wstrzymał oddech tuż za ścianą. Przeszli jadalnię, gdzie politura mebli odbijała deszczowe światło, i weszli do kuchni pomalowanej na żółty odcień babcinej konfitury. Eliasz uchylił pokrywę chlebaka, bochenek w środku był miękki, jakby dopiero wystygł. Nad kuchenką wisiała ciemna tablica, na której kredą zapisano: Wtorek, o ogórki panny Ostrzeż, więcej goździków. Czwartek, krem klonowy, nie żałuj śmietanki. Kropka. Błysk rozjaśnił witraże w drzwiach, żarówki zamigotały i odzyskały blask. Maria zwaliła wszystko na starą instalację, Eliasz poczuł pod stopami drżenie, niczym podskórne uderzenie serca. Kiedy latarka przecięła przedpokój, zauważył cienką szczelinę w tynku. Pchnął, ściana ustąpiła i odsłoniła strome schody. W piwnicy tlił się milion wspomnień, żeliwny piec, który wciąż trzymał ciepło, ręczna pompa, słoje z napisem cukier, kartki czterdzieści trzy.
Na ścianie kalendarz krzyczał kwiecień tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, a jednak pachniał mokrą farbą drukarską. Serce łomotało, gdy za starą radiolą znalazł karnecik. E G W. Krem klonowy, mleko podgrzewać powoli, żadnych skrótów. Kropka. Schował kartkę do kieszeni. W autobusie deszcz stukał w szyby, Maria mówiła o podatkach, a Eliasz gładził papier i zastanawiał się, jak to możliwe, że chleb nie czerstwieje w pustym domu. Następnego dnia, nad rozlaną na talerzu pizzą z bufetu, opowiedział wszystko Soni Krawiec, koleżance, która zbierała warszawskie legendy jak inni naklejki na laptopie. Jej oczy lśniły coraz śmielej. Znalazłeś fałdę czasu, wyszeptała. W sobotę tam wracamy. W sobotę mrzawka nie ustąpiła, lecz drzwi Miętowej zamknęły się za nimi takim tonem, jakby zamykał się fortepian przed koncertem. Kolory listew pogłębiły się, kuchnię wypełnił aromat cynamonowych herbatników, których minutę wcześniej nie było. Z piwnicy płynął słyn, radio świeciło bez kabla. Sonia pobladła, a potem rozchyliła wargi w zachwycie. Kolejny piorun i cisza. Zbiegli na ganek, gdy tapeta wróciła do szarawej współczesności. W strugach deszczu Eliasz otworzył notes i napisał pochyłym drukiem: bierz tylko to, co potrafisz uszanować. Kropka. Tego samego wieczoru Maria pozwoliła rozpalić żeliwny piec i spróbować przepisu. Syrop klonowy mieszał się z kremówką, żółtka gęstniały pod trzepaczką, a ramy kyni pluskały w kąpieli wodnej, kiedy gromy turlały się nad Wisłą. Pierwszy kęs wywołał śmiech, zaraz potem łzy. Maria smakowała dzieciństwo, którego nie znała, Eliasz czuł, jak przyszłość uchyla drzwi. O kalendarzu i radiu nie wspominali i magia lubi milczenie. We wtorki kuchnia stawała się kwietniem tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. Szafki Terkes, piosenki Ordonki z szafy grającej. Co trzeci piątek w Ska w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Linoleum w kolorze awokado, pomarańczowa mewa z mikrofal. Sonia mierzyła czas, sto siedemnaście minut. Eliasz notował smaki, wanilia najgłębsza w pięćdziesięciu sześciu, klon najsłodszy w czterdziesta trzecia tajemnica pulsowała jak dodatkowy rytm serca. Z masła teraźniejszości i syropu przeszłości upiekli kruche ciastka. Pani Ostrzeż zamówiła pudełko, potem dwa. Pieniądze tkwiły w kopertach, Maria piekła nocami, Eliasz rozwoził na rowerze, a ludzie mówili, że te ciastka smakują, jakby ktoś zatrzymał zegar. Sukces kusi do ryzyka. W fałdzie tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku Eliasz natknął się na słoje liofilizowanych truskawek, rubinowych jak żar. Wyobraził sobie bateni owsiane, które nie starzeją się nigdy. Sonia badała mąki na górze, Vesper jeszcze nie istniał, by ostrzec. Eliasz zabrał kilka truskawek. Bateni sprzedały się na pniu. Dwa dni później chłopiec z sąsiedniej klatki trafił do lekarza z bólem brzucha i plotki znalazły kozła ofiarnego.
Wstyd zmusił Eliasza do powrotu w rok sześćdziesiąt jeden i zwrotu owoców. Przed snem wyznał wszystko Marii. Ta nakazała badać każdy pozaczasowy produkt. Bezpieczeństwo przed smakiem. Pod lodówkową żarówką Eliasz zanotował: pożyczaj delikatnie, opisuj uczciwie, nie ryzykuj dziś dla kaprysu. Kropka. Następny wtorek przyniósł niespodziankę. Gdy Maria przesiewała mąkę, a Sonia podkręcała gałkę radia, z kredensu dobiegł szelest. Z pomiędzy ścierki wytoczył się trójkolorowy kociak, jedno oko bursztyn, drugie szmaragd. Na mosiężnej blaszce, Vesper E G W. Skoczył na schody do piwnicy i zamiauczał głośno pięć minut przed zamknięciem fałdy. Wybiegli stamtąd tuż przed zmianą. Maria zgodziła się zatrzymać kota i myszy same się nie wyprowadzą. Vesper poruszał się jak gospodarz. Eliasz dostrzegł, że ogon kota przyspiesza im bliżej końca fałdy. Dopisał ostatnie zdanie, gdy Vesper ostrzega, słuchaj wąsów. Kropka. Tak skończył się, a może zaczął i pierwszy rozdział opowieści o domu, który przechowuje sekundy jak piec żar, oraz o tych, którzy odważyli się skosztować czasu i odkryli, że może rozpuszczać się na języku wolniej niż czekolada. Rozdział dwa. Wąsy, iskry i miód z koniczyny. Maj w Warszawie potrafi być dwulicowy. O świcie klonu nad Wisłą pachnie letnią obietnicą, w południe zbiera się burzowa ściana, a wieczorem na chodnikach paruje herbata z deszczu. W suterenie przy ulicy Bluszczowej, gdzie Maria Fedorowicz i jej szesnastoletni syn Irek próbowali ujarzmić sekrety domu tego, który potrafił wyginać czas, w pogoda była tylko dodatkiem do eksperymentów. Maria, po nocnej zmianie w sklepie całodobowym, zdejmuje fartuch, zawija włosy w chustkę i zanurza dłonie w cieście, jakby chciała ugnieść z niego światło. Irek myje miski, sprawdza, czy stara kuchnia gazowa nie przekracza stu osiemdziesięciu pięciu stopni, a potem odmierza syrop klonowy pipetą, żeby nie uronić ani kropli. Zosia, koleżanka z klasy, ta sama, która wierzy w warszawskie legendy, wpada prosto ze szkoły, rozkłada zeszyty w kratkę, liczy gluten, mruczy pod nosem równania, których Maria nigdy nie słyszała w cukierni. A U S P, trójkolorowy kot znaleziony po drugiej stronie schodów, chodzi po blacie, ocenia aromaty z powagą profesora chemii. Jego ogon drży jak wskazówka barometru, im szybciej, tym bliżej moment, gdy kuchnia zatrzasnęła klapę i czas wracał na swoje miejsce. Już po dziesięciu dniach zapach cynamonu wypełnił całą klatkę. Sąsiedzi wychylali się z drzwi, wciągali powietrze, pytali pół żartem, czy mogą pożyczyć trochę tego perfumu do mieszkania. Pani Zawadzka z parteru kupiła pierwszą paczkę maślanych ciastek. Dwa dni później przyszła po trzydzieści. A kiedy chór parafii Święta Jacka zamówił czterdzieści pudełek na popołudniową kwestę, Maria zrozumiała, że jej stół jest za mały, piekarnik za płytki, a zapotrzebowanie nie z tej epoki.
Wystawmy się na zewnątrz, zaproponował Irek. Ławka, skrzynka, kartka z ceną. Resztę zrobi zapach. W sobotę, w kapuśniaczkowy poranek, rozłożyli składany stolik pod lipą przy Bibliotece Uniwersyteckiej na Dobrej. Na brązowych torebkach widniał świeży stempel, syrop and zegar. Maria dopiekała blachy z tyłu furgonetki, Irek podawał degustacyjne kawałki, Zosia notowała temperatury, a O S P spał w skrzynce po jabłkach, przyciągając każde dziecko. Zanim wybiło południe, nic nie zostało oprócz zapachu. Tydzień później, gdy drobny deszcz zmywał kurz z krakowskiego przedmieścia, do stolika podeszła kobieta w niebieskim trenczu. Spróbowała ślimaka cynamonowego, zamknęła oczy, jakby słuchała koncertu i przedstawiła się. Maja Chen, Biuro Rozwoju Przedsiębiorczości Miasta. Położyła przed Marią różowy formularz. Jarmark wiosenny w Ogrodzie Saskim, nabór wystawców rzemieślniczych. W oczach Marii zamigotało światło, zaraz jednak przygaszone myślą o sanepidzie, opłatach i kuchni wynajętej za kwotę nierozsądną. Dom przy Bluszczowej odpowiedział tej samej nocy. Zegar znów zadrżał, zamiast kuchni otworzył się strych z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego. W świetle żarówki stała skrzynia z napisem kawowóz numer drugi. W środku szkice składanego wózka z sosnowych desek, mosiężne okucia, notatki Elżbiety, siostry pradziadka, które brzmiały jak instrukcje do cudu. Utrzymaj ciepło nawet przy wiślanej wichurze. Zosia wybłagała miejsce w szkolnym Fab Labie. Przez dwa tygodnie w mieszkaniu mieszały się zapachy trocin i kardamonu, a O S P obserwował z regału, merdając ogonem w rytm wyrzynarki. Brakowało tylko jednego punktu mycia rąk i certyfikowanego rejestru temperatur. dziesiątego maja, rocznicy urodzin Elżbiety, odkrytej w pamiętniku, dom przesunął się nie w tył, lecz naprzód. Kuchnię zalało mleczne światło i cyfry dziesiątego maja dwa tysiące czterdziestego czwartego roku pulsowały na ścianach. Na stole spoczywała walizka nanogrill U V, która sama się wyjaławiała ultrafioletem, obok stał składany zlew rozpylający mgiełkę srebrzystych kropelek. Łespę usiadł przy walizce, spojrzał na Irka z miną, na co czekasz? Tydzień później inspektor sanitarny, pan Rutkowski, wbił sondę w środek drożdżowej spirali, dziewięćdziesiąt pięć stopni. Pomruk aprobaty, pieczątka, bez zastrzeżeń. Rutkowski, nim wyszedł, kupił dwie sztuki i dla kolegów z komisariatu. Wiosenny jarmark przywitał ich niepewnym niebem. Pod pistacjowym daszkiem karuzela, w tak nazwali wózek, lśniła świeżym lakierem. Na tabliczce kredowej Zosia wypisała: zawijasy powiew maja, cytryna, miód, syrop klonowy tuż pod spodem, kopertowym pismem, dziesięć dochodu, klinika pediatryczna.
Dwa stoiska dalej korporacja Sneknowa nadęła pompowaną cytrynę i rozdawała turbocitrus, jaskrawo-limonkowe rurki. Ich menedżer, Grzegorz Duwal, krzyczał przez megafon o podwójnej dawce witaminy C. O dwunastej karuzela sprzedała ostatni blach pieczywa. Z głośnika w radiu brzęknęła informacja o trzydziestu trzech stopniach prognozowanych na niedzielę. Maria wiedziała, że krem z masła zsunie się na takiej patelni. Po pakowaniu Duwal podszedł niby uprzejmie. Jutro wam się poleje. Sanepid nie lubi roztopionego masła i uśmiechnął się kpiąco. Maria milczała, Irek zacisnął palce na uchwycie skrzyni. Wiedział, że jutro przypada piątek, a w piątki dom najczęściej skacze w czasie. Noc zawinęła stare miasto mgłą. Gdy zamknęli drzwi na Bluszczowej, ściany zamigotały turkusem. Wrócił rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego. Na blacie stał gliniany słój z etykietą miód koniczynowy, Podlasie, sześćdziesiąt pięć oraz zielona kartka. Gdy lato gorące, ciasto ma być leciutkie. Stary wentylator ruszył sam. Decyzja była jasna, zamiast kremu z masła syrop z miodu, oliwy i cytryny. Mariana zagniatała ciasto z zaczynem tangzhong, Zosia przenosiła na etykiety słowo wegańskie, Irek mieszał miód z sokiem, gotując do przejrzystości bursztynu. Pięć minut przed końcem wibracja w ogonie Vespera wzmogła się jak alarm. Zdążyli wynieść ostatnią blaszkę, kuchnia zgasła, jakby nigdy nie paczniała historią. Niedzielny żar sprawił, że asfalt przy ogrodzie saskim falował jak lustro. Błyszcząca glazura na powiewach maja trzymała fason. Duwal rozdawał turbocitrus za złotówkę na Fundację Zwierząt, influencerka nagrała dziecko, które po pierwszym gryzie wypluło zieloną papkę. Hashtag zielony język eksplodował jak fajerwerk. Kolejny tłum ustawił się do wózka Marii. Pan Rutkowski powrócił, zmierzył wewnętrzne dwadzieścia dziewięć stopni, kiwnął głową. Miód zamiast masła? Świetnie to wymyśliście. Chwilę później pani Chen wręczyła Marii błękitną wstęgę, nagroda publiczności. Zdjęcia obiegły sieć. Matka, syn, przyjaciółka i kot królujący na półce jak generał. Pod koniec dnia Irek zauważył, że vloger technologiczny przykłada kamerę do nanogrilla, spod którego widać było baterię litową. Łespę zeskoczył jak pocisk, wcisnął się przed obiektyw i zawołał miałknięciem, które brzmiało jak stop. Śmiech publiczności zagłuszył wszelką dociekliwość, a Irek zatrzasnął panel. Wieczorem w gabinecie Elżbiety paliła się pojedyncza lampka. Na biurku leżała koperta z logo Polskiej Agencji Kosmicznej adresowana do Zosi. Zaproszenie na finał CanSat w Toruniu, piętnastego sierpnia. Pod podpisem widniała ręczna dopiska. Chcemy sprawdzić, jak wysoko może polecieć opowieść zamknięta w puszce. Obok koperty spoczywało mosiężne kółko z grawerem trzech liczb. Szerokość, długość i trzecia wartość, jakby wysokość, lecz nierealnie duża dla samolotów. Irek poczuł chłód metalu, zrozumiał, że zagięcie czasu prowadzi jeszcze dalej niż zapach piekarni.
Spotkali się w kuchni. W powietrzu nadal unosił się aromat cytryny. Maria nalała herbatę, Zosia trzymała kopertę jak paszport do chmur. Łespę wlazł na oparcie krzesła, mrucząc z zadowolenia. Następny krok, niebo. Spytała półgłosem Zosia. Irek otworzył zeszyt, pióro zeskoczyło na papier, a zegar w przedpokoju odezwał się dwukrotnie. Pierwszy raz oznajmił godzinę siedem osiemnaście, drugi, że zaczyna się kolejna fermentacja czasu. Rozdział trzy. Chleb, który pamięta. Wrześniowe słońce wspinało się nad Wisłą, jakby chciało wygrzać wszystkie cegły nowego miasta naraz. Na rogu ulicy Miętowej, w dawnej pracowni stolarskiej pachnącej jeszcze żywicą, szyld, syrop and zegar i piekarnia rzemieślnicza zdążył już przykuć uwagę sąsiadek z warzywniaka i studentów Politechniki pędzących na tramwaj. Litery wypalone w jesionowej desce błyszczały miodowo, a przez szyby wpadał ciepły aromat zaczynu, cynamonu i czegoś nieuchwytnego, jakby wspomnienie letniego popołudnia. Wewnątrz Marianna Kowalczyk wyrównywała rząd blaszek, stukając nimi o dębowe półki niczym stroiciel klawesynów. Każde uderzenie rozlewało się po wysokim sklepieniu, gdzie świeża farba chłonęła dźwięki i zapach parującej masy. Eliasz przyniósł kosze pełne spirali miodnej mgły i układał je z namaszczeniem, wiedział, że pierwsze wrażenie bywa droższe od maku i wanilii razem wziętych. Zosia Malinowska wspięła się na stołek, mokrą gąbką starannie pisała kredą nazwy wypieków. Bułki lipcowe, gwiazdy z żurawiną, wieńce z lawendą. A Łespę, władca Nowego Królestwa, obchodził każdy kąt, zanim ułożył się na parapecie, gdzie promień świtu barwił jego trójkolorowe futro na złoto. Najważniejszy lokator, zegar szafkowy odziedziczony po tajemniczej Elwirze Grażynie Mroczek, stanął pod ścianą, z dumą prezentując wygięty franten i cichy świst starych kół. Wskazówki wciąż wskazywały siedem, osiemnaście, lecz właśnie tej nocy Eliasz poczuł pod palcami lekki wibrat, jakby czas już chciał pójść dalej, ale czekał na pierwszy zapach chleba. Otwarcie nastąpiło o siódmej. Marianna założyła śnieżno-biały fartuch, pociągnęła dźwignię nowego pieca i wypuściła obłok pary, który pobiegł ku drzwiom, niczym nagląca wiadomość. Eliasz, z termometrem przypiętym do paska, sprawdził błysk nanogrilla. Zosia, wciąż z farbą na policzku, rozdawała kubki kawy pierwszym śmiałkom. Łespę, dumny portier, mruczał wtulony w koszyk z lnianą serwetą. Pierwszy wszedł aktor pobliskiego teatru Kamienica, wciąż ochrypły po próbach. Kiedy odgryzł kawałek spirali, przymknął oczy i powiedział półgłosem, jakby ćwiczył monolog. Ten Lukie budzi anioły strzępki. Ktoś nagrał filmik, internet ruszył lawiną i nim zegar zdążył uderzyć w niewidzialny gong południa, kolejka zagrodziła chodnik aż do kiosku z gazetami. Uczniowie plastyka szkicowali witrynę, emerytki wymieniały plotki o zegarze Wiedźminie, turyści z Bretanii robili zdjęcia, twierdząc, że pachnie tu jak w baśni. Wtem pojawiła się reporterka warszawskiego Echa z fotografem.
który trzaskał migawką, łowiąc każdy gest Marianny. Łespę wskoczył na ladę, przybrał pozę sfinksa i pozwolił sobie na majestatyczne przymknięcie powiek. Zosia tłumaczyła zalety fermentacji tangzhong, Marianna opowiadała, że czas jest najważniejszą przyprawą, a Eliasz pilnował pieca, gdzie wyrastała nowa partia chlebów księżycowych. Zanim zegar wezwał popołudnie, do drzwi wszedł inspektor sanitarny, pan Roman Broś, znany z wąsów ostrych jak cytaty z rozporządzeń. Rozkroił losowo wybrany gwiezdny wianek, wsunął sondę i odczytał trzydzieści stopni w samym środku. Kącik jego ust drgnął w zapowiedzi uśmiechu. Ideał, i orzekł, zapisując w zeszycie. Po czym dodał ciszej, a gdyby tak trzy bułeczki dla żony? Marianna spakowała je, dorzucając gratis niewielki rogal z makiem. Inspektor skinął głową i odmaszerował z miną człowieka, który szczęśliwie odkrył, że procedury mogą smakować jak dzieciństwo. Kiedy ostatni klient zamknął za sobą drzwi, półki świeciły pustką, a piec oddychał spokojnie. Zosia sięgnęła do wnętrza zegara, by delikatnie odkurzyć mechanizm. Wtedy spod trybików wyślizgnęło się nowe, lśniące kółko z mosiądzu. Na jego rantach wygrawerowano trzy liczby, dwie pasowały do współrzędnych Helu na półwyspie, a trzecia była wysokością, nieprzyzwoicie ambitną jak dla piekarni. Eliasz poczuł dreszcz. Zegar wyznacza lotnisko, e wyszeptał. sto osiemdziesiąt metrów, to niezwykły wiatr. Zosia uśmiechnęła się nerwowo. Półwysep, morze, wiatr halny w miniaturze, idealny poligon dla chleba odpornego na chłód i sól. Marianna położyła dłoń na nowym zębatym cudzie, złoto odbijało się w jej oczach jak płomień. Skoro czas domaga się skrzydeł, upieczemy mu skrzydlaty bochenek, powiedziała. Eliasz otworzył swój zeszyt w granatowej okładce i pod świeżym zdaniem dopisał. Kiedy bochen idzie za horyzont, drożdże uczą się latania. Łespę zeskoczył, ocierając się o jego łydkę zwykłe zgoda w kocim języku. Następne tygodnie były próbą cierpliwości. Szukali ciasta, które przetrwa zimne podmuchy Bałtyku i nie zbiednieje przy ostrym słońcu plaży. Marianna mieszała zakwas z odwarem bzów, Zosia eksperymentowała z glazurą z miodu rzepakowego i oleju lnianego, a Eliasz ustawił nanogrill w tryb komory wiatrowej. Łespę stąpał po blatach i prychał, gdy zapach drożdży był zbyt kwaśny. Pewnej nocy, gdy całe stare miasto spało, zegar zarzęził, zapowiadając kolejny przerzut. Kuchnię przykryła poświata neonów z napisami, których nikt wcześniej nie widział. Data czternastego lutego dwa tysiące czterdziestego drugiego roku wisiała nad blatem jak hologram. Na stole leżał pakiet hermetyczny z napisem: Projekt P czternaście, pieczywo liofilizowane, transport wysokogórski. Zanim zdążyli doczytać, Łespę wydrapał ostrzeżenie w powietrzu ogonem. Czas cofał się do teraźniejszości. Zabrali więc tylko instrukcję, reszta zgasła niczym świece na koniec wesela.
Manuel okazał się skarbem. Wyjaśniał, jak zamknąć wilgoć w mikroskopijnych kieszeniach ciasta bez użycia chemii. Eliminowali błędy aż do białego rana. Październik, Hel. Na horyzoncie szeroki fok przysypiał w bladym słońcu, a wiatr rozczesywał kępki wydmowej trawy jak szczotką z drutu. Mobilna platforma Politechniki Gdańskiej, drewniana i obstawiona aparaturą pogodową, drżała, gdy studenci ciągnęli linę balonu badawczego. W środku gondoli mieścił się ptaszor, jeden satelita w puszce wielkości słoja po ogórkach, wymysł Zosi. Obok elektroniki spoczywał nowy bochen, glazurowany miodem, zamknięty w próżniowej kopercie, oplecionej pergaminem opisanym ręką Marianni. Inspektor Broś, zaproszony jako świadek bezpieczeństwa, żartował do wąsa, że rzadko mierzy temperaturę w chlebie o wysokości stu osiemdziesięciu metrów. Eliasz, z oczami świecącymi jak latarnia morska, podał mu kieszonkowy termometr. Odliczanie brzmiało w powietrzu niczym werbl. Przy trzech Łespe zasyczał, naciągnięty w szelkach. Przy jednym balon poderwał się, niosąc bójkę liny i szept setek płatków trawy. Ptaszor jeden odbił się od ziemi, ściskając w sobie ciepło piekarni i nadzieję na rekord. Chmury wyglądały z oddali jak rozbite porcelanowe talerze, kiedy gondola osiągnęła najwyższy punkt. W miejscu, gdzie powietrze pachnie metalem i dalą, bochenek pozostał sprężysty, a czujniki wysłały serię piknięć zdrowia. Balon pękł miękko, parafina paracały zwolniły, a gondola spadła jak piórko, lądując między łodygami wydmowego rokitnika. Kiedy ją odszukali, bochen był nienaruszony. Zosia uniosła go wysoko, a wiatr morski rozprowadził aromat miodu rzepakowego aż po krawędź plaży, gdzie mewa zawyła jak flet. Jeszcze ciepły. Roześmiała się Marianna. Broś kiwnął głową i zanotował w raporcie coś, co brzmiało bardziej jak wiersz niż procedura. Tydzień później syrop and zegar przyjęło sąsiedztwo i turystów, którzy chcieli ugryźć chleb z nieba. Zegar łagodnie przeszedł z ciszy do pewnego, pełnego dźwięku. Spośród kół wysunęła się kolejna wskazówka w drobna, a jednak tak ciężka znaczeniem, z koordynatami Baku, miasta, w którym rosa pachnie ropą i granatem. Zosia, Eliasz i Marianna spojrzeli na siebie. Łespe wysunął język w różowym grymasie, jakby już wiedział, że czas i chleb znów wyruszą, tym razem jeszcze dalej poza linię widnokręgu. Eliasz dopisał w zeszycie pod linią poprzednich praw. Kiedy bochen przechodzi próbę wiatru, ziemia przestaje być granicą drożdży. A w pracowni pełnej zapachu świeżo wypieczonego spirala pociągnięto za łańcuszek, by znowu nakręcić serce zegara i świat pobiegł dalej, dokładnie o sekundę bliżej nieznanego. Rozdział cztery. Chleb ponad chmurami. Poranek piętnastego sierpnia był przejrzysty jak wypolerowana szyba.
Lotnisko w Modlinie wciąż ziewało, gdy szary busik Marii wytoczył się na drogę serwisową w stronę hangaru eksperymentalnego. Na kolanach trzymała wiklinowy kosz owinięty lnianą ściereczką. W środku spoczywała warkoczowa chałka, miód z Warmii, mąka żytnią, odrobina syropu klonowego przywiezionego z dawnego zegara. Obok, na fotelu pasażera, Ignacy wpatrywał się w tablet, gdzie mrugał plan lotu satelity Kranos jeden. Z tyłu siedziała Zosia, odliczając pod nosem kolejne punkty checklisty. Kot Wespier, udomówiona strażnica czasowych zagięć, spał w transporterze, od czasu do czasu jego ogon pukał o plastik, jakby sprawdzał rytm rzeczywistości. A w bagażniku, otulony kocem, stał rozmontowany zegar z Madalińskiej, wciąż zatrzymany na siedem osiemnaście na wypadek, gdyby niebo potrzebowało przypomnienia o punkcie wyjścia. Hangar pachniał żywicą i ciepłym aluminium. Studenci Politechniki Warszawskiej uwijali się przy rakiecie treningowej Mewa, trzy metry korpusu, sto procent marzeń. Technik z S A, pan Karol, prześwietlał każdy podzespół. W cylindrze Chronosa migotały lampowe nadajniki z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku, czujniki temperatury i hermetyczna kapsuła z eksperymentalną chałką sto dwadzieścia gramów poezji, zapakowanej próżniowo. Naprawdę chcecie pieczywo w stratosferze? Parsknął Karol z uśmiechem. Zosia wzruszyła ramionami. Skoro czas potrafi się tu zawinąć, to czemu bochenek nie miałby wyprostować lotu? Maria zerknęła w głąb kosza, skórka lśniła, paczniała anyżem. Pomyślała, że zapach jest najwierniejszym listem, jaki można wysłać w górę, i zacisnęła palce na wiklinie. Odliczanie rozpoczęło się, gdy słońce zaledwie muskało asfalt pasa. Wespier, wypuszczony na krótkiej smyczy, wyprężył grzbiet przy liczbie pięć. Przy trzech sekundach zegar w hangarze, właśnie złożony, zazgrzytał w trybach jakby z podniecenia. Na zero silnik stały wyrzucił płomień, a mewa wyrwała się ku jaskrawości. Na monitorze telemetrii aksamitna linia pięła się w górę. dwa tysiące, trzy tysiące, cztery i pół tysiąca metrów. Przy pięciu tysiącach głowica rozsunęła się jak płatki wczesnego tulipana. Kranos jeden wysunął spadochron w kolorze śmietany i zawisł na tle lazuru. W głośnikach zabrzmiał czysty bip. Lampy z innego wieku nadawały jak gdyby nigdy nic. Ignacy śledził parametry. Wnętrze trzydzieści trzy stopnie, ciśnienie stabilne, chałka bez szoku termicznego. Karol odwrócił się z uznaniem. Jeszcze nikt nie raportował stanu wypieku na pięciu tysiącach. Spadochron łagodnie opadł nad łąką świerkową. Maria pobiegła pierwsza, lniana chusta powiewała za nią jak banderę. Ignacy dobiegł sekundę później, metal satelity był ledwo letni. Otworzył kapsułę, chałka paczniała, jakby dopiero co wyszła z pieca. Cała wyszeptał i roześmiał się tym śmiechem, który brzmi jak trzask rozszerzającego się wszechświata. Zosia zgarnęła do kieszeni próbkę powietrza wewnętrznego, później stwierdziła.
Że czuła w nim nutę cynamonu. Wieczorem wracali S osiem do miasta, nad Wisłą unosiła się pudrowo-różowa mgiełka. Kiedy skręcili w Madalińską, czekał już tłum sąsiadów oraz reporterka Teleexpressu. Wespier wyskoczył z transportera prosto na ramiona najbliższego dziecka. Maria postawiła chałkę na ladzie nowego sklepu piekarni Syrop and Zegar i przekroiła. Wnętrze było sprężyste, koronkowe. Każda kromka znikała natychmiast, a z każdym kęsem rosło przekonanie, że dziś wydarzyło się coś, co trzeba będzie opowiadać pokoleniom. W głębi zegar przełknął powietrze i uderzył jednym, donośnym gongiem. Z jego tajnej szufladki wysunęła się drobna mosiężna tarcza z nowymi koordynatami, kazachskie Bajkonur oraz liczba trzysta czterdzieści kilometrów. Zosia przeliterowała na głos, Ignacy poczuł, jak kolana drżą mu z ekscytacji. Maria wytarła dłonie w fartuch, spojrzała na dzieci i kota. Jeśli zegar domaga się gwiazd, nie będziemy go dusić pod sufitem. Ignacy otworzył swój wysłużony zeszyt, ostatni raz w tej historii, i zapisał. Gdy bochenek sięga nieba, grawitacja zamienia się w okruszek. Kropka. Wespier zamruczał, jakby przytakiwał. Za witryną uliczne latarnie odbijały się w szybie niczym konstelacje. Zegar westchnął cicho i podjął równy rytm, tik-tak, tik-tak, a w jego echem dojrzewało kolejne ciasto, jeszcze nie nazwane, już gotowe do wyrośnięcia.